Byłeś z Konstantinem w Syrii?
Ta, to był niezły burdel.
Croft?
Konstantin nie spodziewał się jej. Zawaliła nam na głowy cały grobowiec.
Ta babka jest łusią.
Skoro mówimy o Croft, ona wciąż tam jest.
Dalej chcą ją żywą?
Nie, sprawia za dużo.
Zbliża się, jesteśmy pod ostrzałem! Osłaniaj, kontakt! Osłaniaj mnie, przeładowuję! Ogień kryjący!
Wisior. Nie, to nowoczesny relikwiarz. Wewnątrz jest niewielka ludzka kość. Święty Peregryn, patron śmiertelnie chorych.
Stoimy u bram nowego świata. Znaleźliśmy boskie źródło. Croft żyje, ale została skutecznie zneutralizowana. Ale Anna słabnie z każdą godziną. Jej głos, głos, który znałem całe życie, zaczyna zanikać. Spytałem ją, czy pamięta tę noc, pierwszą noc, gdy Bóg wyciął mi na dłoniach moje powołanie. Noc, kiedy Bóg mnie wybrał. Powiedziała, że tak. Uśmiechnęła się i rzekła, że gdy będzie po wszystkim, takie noce znów staną się naszym udziałem. Pozostaję silny dla niej. Znajdziemy boskie źródło w Starym Mieście. Uratuję siostrę. I razem uratujemy świat przed nim samym.
Nabój do karabinu. Wygląda jednak dziwnie. Jest na nim łacińska inskrypcja. Zabić wszystkich. Bóg rozpozna prawych.
Nie zginę w tej przeklętej dolinie. Moja wiara jest silna, wola również. Nawet jeśli umysł mnie zawodzi. Gdy Konstantin i ja byliśmy młodzi, on był trudnym dzieckiem. Nad wszystkim się zastanawiał i wszystko kwestionował. Bał się przyszłości i że być może nigdy nie znajdzie swojego powołania. Tej nocy, gdy napiętnowałam jego ręce i szepnęłam mu do ucha, stworzyłam go na nowo. Uratowałam go. Uwierzył, że to dzieło Boże, tak jak planowałam. Teraz on musi uratować mnie. A jeśli mu się nie uda, uratuję się sama.
Tym razem podszedłem bliżej. Pomyślałem, że kiedy cię znajdę, będę mógł przekazać ci jakieś przydatne informacje. Na razie wiem tyle. Prowadzą tu jakąś operację. Coś dużego. Setki mocno nieciekawych żołnierzy. Żadnych oznaczeń, nic. Wszystko odbywa się w tym starym rosyjskim obiekcie. Zdaje się, że to więzienie. Jeden z niesławnych obozów Gułagu. Laro, przyszedłem tu, bo myślałem, że potrzebujesz mojej pomocy, ale Chryste, to chyba nie było mądre posunięcie. Niedługo to ja mogę potrzebować ratunku. Mam tylko nadzieję, że żyjesz i mnie słyszysz. Zostanę tu tak długo, jak zdołam, ale robi się cholernie zimno. Wkrótce będę musiał znaleźć jakieś schronienie.
To się robi nudne. Oddaj się woli Bożej!
Jeśli masz zamiar prawić kazania,
Johna!
Nie, przechodzimy do kolejnego etapu operacji. Przygotujcie się do wyruszenia. Co to było? Stój! Upewnijcie się, że macie wszystkich więźniów i zabijcie ich. Nie zabieramy ich ze sobą.
Laro, dzięki Bogu. Myślę, że trafiłem na twoje ślady. Wiedziałem, że żyjesz. Tysiące ton lodu i śniegu nie wystarczy, żeby wykończyć moją małą ptaszynę. W lesie dzieje się coś dziwnego. I trójca nie ma z tym nic wspólnego. Ktoś inny obserwuje mnie zza drzew. Miałem jeszcze w plecaku trochę jedzenia, stare batony energetyczne, ale zapasy już mi się kończą. Zeszłej nocy znalazłem bezpieczne miejsce i spałem jak zabity, a kiedy rano się obudziłem, czekał na mnie prezent. Suszone mięso i jagody owinięte w jelenią skórę. Z początku pomyślałem, że to sen, ale ktoś nade mną czuwa. Mam nadzieję, że czuwa również nad tobą.
Jesteś wobec niej bardzo lojalny. Imponujesz mi. Naprawdę. Nawet moja cierpliwość ma swoje granice. Mów, co wiesz. No dalej.
Zrób!
Proszę, proszę, nie.
Nie słuchaj go!
Robiłem tylko to, co uważałem za słuszne. Przeszukać cele więzienne. Zabić wszystkich.
Przykro mi. Powinienem był zabić go, ale był bezbronny. Nie mogłem.
Cii, nie powinieneś. Przepraszam, że wciągnęłam cię w to wszystko.
Myślałem, że dam radę.
Nadchodzą. Jesteśmy otoczeni.
Tym razem ja się tobą zaopiekuję.
Umiera. Nie mamy dużo czasu.
Zastaw drzwi.
Wszystkie oddziały zgłosić się! Musimy się z nią rozprawić.
Wiem, że lubisz czytać magazyny archeologiczne, ale proszę cię, jeśli napotkasz artykuł, który nie przedstawia mnie w zbyt przychylnym świetle, zignoruj go. Niektórzy po prostu nie rozumieją mojej pracy. Być może wręcz się jej boją. Jednak ich strach i głupota nie obchodzą mnie i nie powinny obchodzić ciebie. Wkrótce wszystko ci wytłumaczę, córeczko.
Przerażeni ludzie. Czy to była trójca? Nigdy mi nie powiedziałeś. Zresztą teraz to bez znaczenia. Znaleźli mnie. Teraz muszę się z nimi rozprawić.
Kwatera, jesteśmy w pozycji i mamy kontakt wzrokowy.
Wyeliminujcie ich!
Potwierdzam, cel na widoku.
Tutaj jest! Bez rozkazu! Zabić ją!
Szlak.
Kontakt! Potrzebny ogień osłonowy!
Co teraz?
Cel na widoku. Powtarzam, cel na widoku.
Oddział czwarty, dołącz do przywódcy! Zajmiemy się tym!
Widzę sygnał! Gotowy do ataku!
Zrozumiałem! Do ataku!
Dorwijcie ją!
Jestem otoczona. Muszę być ostrożna. Chwila. Poczekaj, aż oni przyjdą do ciebie. Ostatni. Ten był ostatni. Muszę wrócić do Johna.
O Boże, nie. Johna. Johna.
Laro.
Jestem tu.
Laro. Posłuchaj mnie.
Spróbuj się nie ruszać.
Jeśli, jeśli nie wyjdę z tego cało,
Nie mów tak.
słuchaj mnie. Nie możesz dalej siebie winić. Wszyscy dokonujemy wyboru.
Jego koniec jest bliski.
Nie. Nie może zginąć.
Możemy mu pomóc.
Jak?
Musimy zabrać go do strażnicy, do Jacoba.
Tylko Jacob może uratować Johna. Musi wrócić do obserwatorium. Jacob, on umiera.
Zajmę się nim. Pan cię strzeże. Pan twoim cieniem przy twym boku prawym. Za dnia nie porazi cię słońce, ni księżyc wśród nocy. Pan cię ochroni od zła wszelkiego. Pan będzie strzegł twego wyjścia i przyjścia, teraz i po wszystkie czasy. Przyciskaj ranę. Przygotuj go.
Jacob, postrzelili cię. Jesteś nim. Prawda? Jesteś nieśmiertelnym prorokiem.
Czuję ból. Można mnie zranić. Jestem człowiekiem. Brakuje mi tylko ludzkiego końca.
A boskie źródło?
Znalazłem je dawno temu. Naprawdę istnieje. I ma wielką moc. Ale nie jest boskie.
Więc okłamywałeś ich. Przez wiele pokoleń.
Nie jestem z tego dumny. Ale robiłem to, by ich chronić. Raz użyłem źródła do przedłużenia życia moich wojowników. Ale to był straszny błąd.
To ci, których widziałam w archiwach.
Gdy wrogowie zaatakowali Kitież, nieśmiertelni zrzucili lód z góry na miasto. Zginęło tysiące ludzi. Popełnili straszną zbrodnię, aby utrzymać władzę. Trójca zrobi to samo, ale na znacznie większą skalę.
To nie ty. Człowiek, którego znałam, nigdy nie skrzywdziłby swoich ludzi.
Nie rozumiesz? To wszystko moja sprawka. A teraz nadchodzi koniec.
Ojcze! Ruszają się!
Będą próbowali przebić się przez lód.
Zatem jesteśmy zgubieni.
Nie. Musi być sposób, by ich powstrzymać. Jacob, mapa wskazywała ukryte wejście do miasta.
Ścieżka nieśmiertelnych. To zbyt niebezpieczne.
Nie mamy już czasu. Teraz nie mogę się poddać.
Jeśli zdołamy opóźnić trójcę, będziemy mieć szansę.
Wezmę nasze wojska i zaatakuję ich na lodzie.
Nadszedł czas. Otwórz ścieżkę. Gdy będziesz gotowa, wejście znajduje się pod obserwatorium. Zrobię co w mojej mocy dla twojego przyjaciela.
Alia urodziła dziecko. Moją córkę. Nie umiem wyrazić, jaki zamęt panuje w mojej głowie. Wiem, że popełniłem niewybaczalny błąd. Mój lud zaakceptuje to bez zastrzeżeń, ale dostrzegą również, jak bardzo się pomyliłem. Nazywanie szczęśliwego roku z Alią błędem wydaje się bezduszne, ale spędzając z nią te wszystkie wspaniałe chwile, wiedziałem, że zmierzamy ku tragedii. Nie mogę być mężem i ojcem, nadal służąc mojemu ludowi. Pewnego dnia będę musiał wybrać między obowiązkiem a miłością do rodziny. Nie wiem, jaka będzie wówczas moja decyzja. Boże, dopomóż. Jestem głupcem.